Witam Cię z Warszawy, bo jesteśmy właśnie w Warszawie i mamy 4 sprawy do załatwienia. Właśnie Agnieszka poszła załatwić, zobaczyć, czy lekarz przyjmuje. Potem jedziemy w sprawie garażu, potem odwiedzić moich rodziców na cmentarzu, a na koniec pojeździć na rolkach.
Tak!
Taki jest plan. Tak się zastanawiałem, czy w ogóle jest sens nakręcania tematu związanych z wyjazdami do Warszawy. No cóż, ale powiem tak, że niektórzy przyjeżdżają przecież tu specjalnie na wycieczki. My mieszkamy 45 km od Warszawy, od centrum. Ja się wychowałem w Warszawie. 26-7 lat spędziłem życia w Warszawie. Nie licząc podróży zagranicznych. I przecież jest to tutaj co zwiedzać. I zacznę pokazywać najpierw dzieciom naszą Polskę, żeby zobaczyły, jaka piękna jest Polska, a potem pomyślimy o wyjazdach za granicę gdzieś dalej. Taki jest plan. Tak naprawdę ten program zaczęliśmy już realizować w zeszłym roku, bo zawsze kiedy jechaliśmy na rolki, to wymyślałem takie miejsce, żeby z Oliwką pojechać i coś pokazać. A to grób nieznanego żołnierza i ogród saski, albo na przykład Starówka, a przy Starówce są fontanny i pojechaliśmy oglądać fontanny. Także za każdym razem gdzieś w inne miejsce. Pojeździliśmy na rolkach na Agrykoli przy Łazienkach Królewskich i również odwiedziliśmy Stadion Narodowy. Tam też można sobie pojeździć fajnie na rolkach. Podobno jeszcze jest rolkowisko, ale jeszcze tam nie dotarłem. Także zwiedzamy wszystkie miejsca, gdzie można dojechać i wokół pojeździć na rolkach i coś popodziwiać. Tak zaczęliśmy od zeszłego roku. Ja oczywiście trochę więcej, bo miałem okazję pojeździć również po Częstochowie. Jak pojechałem na szkolenie, wziąłem sobie rolki i pojeździłem po Częstochowie, po alejach, po których mi się nie chciało przemierzyć tych kilometrów wszystkich, a na rolkach bez problemu sobie tam myknąłem, zobaczyłem. A teraz Agnieszka dzwoni, muszę przerwać. Punkt pierwszy programu załatwiony, punkt drugi programu załatwiony, jedziemy teraz na cmentarz.
Ja też załatwiłam wszystko to, co chciałam.
O, tak. A potem ostatni punkt, czyli przyjemności, a teraz zaskoczył nam jeszcze jeden punkt do tematu, bo Amelka jest głodna i mama powiedziała, że pojedziemy do pizzerii, bo dawno nie byliśmy na pizzy.
Trzeci etap naszej podróży zaliczony. Tak wygląda dziecko zapatrzone w samolot. Co chciałeś powiedzieć?
Później jedziemy do pizzerii.
Tutaj w okolicy jest lotnisko na Bemowie, gdzie awionetki lądują, startują i często właśnie jak jesteśmy na cmentarzu, to można widzieć przylatujący samolocik. Przed chwilą właśnie dzieci były zafascynowane. Oliwka mało nie wpadła w trawę, bo podziwiała samolocik mały, który leciał dość nisko i brzęczał.
50 metrów, skręć w lewo.
Następny punkt naszej wyprawy to pizzeria, bo dzieci są głodne.
Skręć w lewo.
A potem rolki, o ile się nie rozpada, a mam nadzieję, że się nie rozpada.
Jadę.
I musimy teraz przycisnąć się. Z lewej jadą, z prawej jadą. Warszawa. Jeszcze jeden i wolny. Możemy przejechać. Mamy 22 minuty i 12 km do pizzerii. Amelka najbardziej entuzjastyczna dzisiaj, bo marudzi już od pół godziny, że jest głodna. Pizza. Amelka się nie mogła doczekać.
Tak, nie ma. Proszę, Amelko.
Tak, dziecko odpowiedzialne jest za to, nie? A nie mama.
A nie dostałam jeszcze wtedy talerza. Amelko, weź sobie tak jak tatuś. Proszę.
Do widzenia!
Do widzenia. Ja teraz.
A teraz ostatni punkt programu. Jedziemy na rolki. Tada!
Trzy, piąty.
Piąty.
Tak.
Gdzie jedziemy, Amela?
Do parku. Tak, Amelka? Tak.
Amelka! A gdzie Amelka jedzie? Brawo!
Tak, może przewrócić na kartkę. O, dobra jest. Fajnie jest?
11,4, już lepiej. Jedziesz, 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 jedziesz.
Jedna fontanna działa. I wracamy z objazdu parku po alejkach dla rolkarzy. A to, co mnie najbardziej zdziwiło na całej trasie, to to, że rowerzyści jeżdżą po alejkach dla rolkarzy, chociaż obok są alejki dla rowerzystów. A tutaj moje małe, najmniejsze pogina na rolkach też. I mama trenuje.
Ten. Masz telefon?
To idziemy, bo coraz większy deszcz pada.
Wiesz, Amely, ja zaraz przyjadę.
Wszyscy przebrani, Amelka nie chce się rozebrać z rolek.
Kwiatki zrywa.
I kwiatki zrywa.
A ja zapomniałam wziąć ochraniaczy.
To zdejmuj. Zrealizowaliśmy ostatni punkt programu, czyli rolki.
Piąty.
Piąty, tak, to był ostatni piąty punkt programu. Amelka wiecznie głodna. Zerwała kwiatki.
Fajnie było?
Tak. Mogę powąchać? Belka?
No.
To jest koniczyna.
Pojeździliśmy na rolkach na sam koniec. No i musieliśmy uciekać, bo zaczął padać deszcz.
Deszcz. Deszcz nas przegonił właśnie. Bo jeszcze nie zamierzaliśmy kończyć.
Raptem jeździliśmy tylko jedną godzinę czasu na rolkach. To jest po prostu granda. Straszne. Jak tak można tak krótko jeździć na rolkach, nie?
To znaczy, że tam jedziemy.
Kieruj się na południe.
Doszedł nam szósty punkt. Na sam koniec po drodze do domu zostawimy skierowanie Agnieszki. Gdzieś tam.
Na Alei Stanów Zjednoczonych. Kto chce ruszyć? To jest za nami.
Ja chcę ruszyć. Tylko nie pojadę.
Skręć w prawo.
Jesteśmy już z powrotem w Mińsku i tak nasza podróż do Warszawy w celach medyczno-biznesowo, rodzinno, atrakcyjno, rekreacyjno-sportowych dobiegła końca. I zaraz sobie zasiądziemy w domu, zlejemy z filmy i zobaczymy, co z tego da się zrobić. Agnieszka chce coś dodać.
Mamy sałatkę do zjedzenia, którą dziewczyny wczoraj robiły.
O właśnie, będzie w karcie na górze. Tak, bo nasze dziewczyny nagrywają programy, już drugi program nagrały kulinarny, którym realizują przepisy.
Ktoś tam się budzi z tyłu.
Tak, Amelka poszła spać. Bardzo marudziła, że chce loda, zmęczona narzekaniem, że nie chce loda, poszła spać. Proszę bardzo, jeszcze Oliwka chce coś dodać.
Ja wypiję sok z ananasa.
Tak jest, bo wczoraj dziewczyny chciały spróbować sok z ananasa i sok z ananasa przy robieniu sałatki został z wczoraj i dzisiaj będzie degustacja, jak smakuje sok z ananasa. Do zobaczenia następnym razem.